Cześć i czołem, pobawimy się dzisiaj zdjęciami i pokażę Ci, w jaki sposób kreatywnie można podejść do przedstawiania swojego zdjęcia. Będziemy dzisiaj manipulować tutaj grafiką i zdjęciami, tak jak powiedziałam, i troszeczkę pobawimy się też animacją. Zaczynamy od pokazania efektu, który, który będziemy sobie dzisiaj robić. Więc mamy truskawkę, ona się otwiera, ja się w niej pojawiam, zamyka się, otwiera się i koniec. I teraz w jaki sposób do tego podchodzimy? Zaczynamy od elementów i od wyszukania słowa truskawki. Ja tutaj skorzystam już z tej, którą sobie wybrałam. Oczywiście to nie musi być truskawka, to może być cokolwiek innego, co sobie tutaj życzysz. Rozciągamy tą truskawkę, kopiujemy ją, ustawiamy jedną na drugą, tak żeby idealnie tutaj wszystko nam pasowało i tą pierwszą ścinamy w tę stronę, a drugą ścinamy w tę stronę, tak żeby podzielić tę truskawkę na dwie części. I mamy pierwszą i drugą część. I to jest nasza pierwsza strona, gdzie mamy całą truskawkę. Ustawimy sobie ją na środku. Następnie tą stronę powielamy i teraz przechodzimy do pracy nad tą stroną. Rozciągamy naszą truskawkę i dodajemy do niej właśnie taki efekt tutaj, jak widzisz, przekrojenia na pół. W jaki sposób to robimy? Przechodzimy do elementów, z linii i kształt wybieramy okręg i ten okręg rozciągamy tak, żeby pasował nam do naszej truskawki. Ja sobie tutaj trochę to przybliżę i właśnie o coś takiego nam tutaj chodzi. Powielamy to i to samo robimy z dolną częścią truskawki, tak żeby nam to wszystko tutaj ładnie zagrało. Musimy się trochę pobawić. No i mamy pierwszą i drugą część truskawki. Teraz zmieniamy sobie kolor na taki, żeby właśnie do truskawki pasował. I, i dolną część zrobimy dokładnie w ten sam sposób. Tak, to są te. Tutaj jeszcze mogłabym, mogłabym tutaj jeszcze się troszeczkę pobawić, przenieść ten okrąg troszeczkę niżej, ale już, już jest ok. I to jest nasza druga plansza. Następnie powielamy ponownie i teraz to, co będziemy chcieć zrobić, to tutaj dołożyć mnie, czyli albo cokolwiek innego, co chcecie, może być to jakiś produkt, dowolna rzecz. Zaczynam od tego, że przenoszę moją górną truskawkę troszeczkę wyżej. Dodaję swoje zdjęcie. Ja tutaj dodam jakieś takie zdjęcie. Usuwam z niego tło I następnie ja tutaj myślę, że idealnie pasuje, ale to, czego nam brakuje, to jest wtopienia mnie w tę truskawkę. Przechodzimy do elementów, wybieramy shadow i wybieramy taką kropeczkę tutaj, zmieniamy jej kolor na kolor truskawki, czyli pobieramy kolor tutaj z tego miejsca. No i teraz po prostu powielając ten, ten cień sprawiamy, że ja wtopię się tutaj w to tło. I w ten sposób, w ten sposób uzyskujemy właśnie ten efekt taki wtopienia. Tak, tutaj możemy sobie jeszcze to powtórzyć, żeby, żeby to fajnie wyglądało. No i teraz mamy taki efekt, że jak wychodzę z wnętrza naszej truskawki. To, co teraz chcemy zrobić, to musimy skrócić czas trwania pierwszej planszy i tutaj sobie weźmiemy na przykład pięć sekund albo sześć niech będzie. Druga plansza niech trwa cztery sekundy. I teraz powielamy tą pierwszą planszę, idziemy z nią tutaj na koniec. Poszliśmy, nie poszliśmy. Um, tak, tą planszę powielamy tutaj. I mamy teraz zamkniętą. Coś tutaj pomieszałam. Jeszcze raz. Mamy tutaj truskawkę, która jest zamknięta, otwiera się ja. Następnie damy sobie zamkniętą, ponownie ja i ponownie będzie zamknięta truskawka. I przenosimy w to miejsce. Zostaje nam jeszcze tutaj skrócić może o sekundy. Jeszcze tu o sekundy. Tutaj chyba coś źle przeniosłam. Tak, to powinno być tutaj. I mamy nasz, nasz efekt już gotowy. Tak jak powiedziałam, ja tutaj przedstawiam truskawkę i swoje zdjęcie, ale możesz to użyć również do takich e, animacji produktowych. I teraz jak to wygląda? Mamy truskawkę, otwiera się, pojawiam się, zamyka się, otwiera się, zamyka się. Tutaj jeszcze jedna rzecz, którą, e, którą można byłoby poprawić, to jest to, że widać nam taką linię, więc musimy przeciągnąć ten moment przecięcia, bo tutaj nie styka nam wszystko dobrze. No i teraz wygląda to zdecydowanie lepiej. Zamknięta, otwiera się ja. I tutaj też jeszcze tego nie poprawiłam. Ok. I w ten sposób nasza animacja jest gotowa. Tak jak powiedziałam, możesz wykorzystać to również do grafik produktowych, przedstawiać swój produkt w jakiś właśnie taki kreatywny sposób. Tutaj mógłbyś na przykład komputer w ten sposób otwierać, książka, cokolwiek, cokolwiek promujesz, cokolwiek będzie.